W tym momencie jesteśmy aktywnym dystrybutorem e, trzech linii produktowych. Mam na myśli tutaj roboty współpracujące, roboty czyszczące oraz roboty dostawcze. Duże zapotrzebowanie jest nie tylko, e, tak jak było to w poprzednich latach, gdzie miałem okazję też e, brać udział czynny w realizacji projektów e, w dużych firmach. Teraz duży nacisk jest na wprowadzanie robotów współpracujących do małych i średnich firm, gdzie są eliminowane te procesy manualne lub poprzez wprowadzanie robotów współpracujących, żeby zwiększać tą wydajność i poprawiać jakość obsługi. Więc roboty współpracujące według raportów mają urosnąć dosyć znacząco do, do roku dwa tysiące trzydziestego, więc my w ten biznes również aktywnie wchodzimy poprzez właśnie wprowadzenie tych dwóch marek, które obecnie mamy.
ProAlpha jest dostawcą narzędzi informatycznych dla firm produkcyjnych. Naszym głównym narzędziem to system E R P, ale poza tym dostarczamy jeszcze narzędzia jak M E S, narzędzia do kontroli jakości, narzędzie do zarządzania energią elektryczną. I na co dzień pracujemy z firmami, w których już prezesi są zmęczeni ciągłym poszukiwaniem na przykład informacji o kosztach, są zmęczeni wyzwaniami związanymi ze zmianami w łańcuchu dostaw, są już mocno sfrustrowani na przykład tym, że nie wiedzą, jak pracownicy kiedy i za ile pracują. My im pomagamy w tym, żeby znaleźć te informacje, pomagamy im w tym, żeby rozwiązać te problemy. I te, i również inne, które się pojawiają z czasem, bo tak naprawdę wdrażanie takich systemów to jest najczęściej wiele miesięcy albo wiele lat współpracy, która nie tylko kończy się na ostrym starcie systemu, ale później trwa i pozwala rozwijać firmy. Te rozmowy, które się odbywają, te rozmowy kuluarowe, one nas bardzo dużo uczą na temat rynku, na temat tego, co się dzieje, bo oczywiście jak każdy, my też jesteśmy w pewnej bańce informacyjnej, z której dzięki takim wydarzeniom możemy się wyrwać i możemy pewnych rzeczy się dowiedzieć i później dostosowywać czy nasze usługi, czy nasz produkt do tego, czego naprawdę potrzebują klienci.
W Smart Lunch czerpiemy dużą przyjemność z możliwości spotkania się z branżą produkcyjną, która jest naszym głównym klientem. Podczas tego typu spotkań staramy się zaszczepić branży produkcyjnej ideę żywienia zbiorowego opartego o technologię cztery zero, takie jak na przykład możliwość zamawiania zdalnego posiłku przez pracowników fabryki. Platforma Smart Lunch upraszcza i usprawnia procesy żywienia pracowników, dając wszystkim uczestnikom procesu pewną wartość. Dla pracowników jest możliwością zamówienia posiłku zdalnie, z domu, wieczorem, jeszcze przed pracą. Główną korzyścią dla pracodawcy jest to, że upraszczamy i usprawniamy cały proces, szczególnie jeśli idzie o rozliczenie posiłków pracowniczych. Dajemy też pełną transparentność poprzez dostępność do raportów, które umożliwiają analizę procesu i poziom jego wykorzystania. Dla restauratorów zaś otwieramy bardzo duży rynek przemysłowy, który wcześniej był dla nich zamknięty. Dzisiaj w tych trudnych czasach dla gastronomii to naprawdę bardzo istotny rynek zbytu, dzięki któremu są oni w stanie efektywnie prowadzić swój biznes.